No ostatnie mecze Lecha nie chcę mówić, że nie porywają, co po prostu brakuje w nich konkretów. Mam tu na myśli oczywiście bramki, bo ile mecz z Legią był wyraźnie słaby i to z dwóch stron, tak w starciu z Hapoelem obu ekipom brakowało niewiele, żeby trafić do sieci. Jednak ostatecznie mieliśmy rezultat 0-0, który równocześnie jest sporym niedosytem, ale równocześnie trzeba go też szanować. No bo patrząc w tabelę grupy Ligi Konferencji Europy, no to ten remis może nieco jeszcze zamieszać w stawce. Natomiast biorąc pod uwagę, że w ostatnich minutach goście mogli objąć prowadzenie po naprawdę secie set, no to trzeba to szanować. Ale też nie uważam, że ten remis zburzył jakoś marzenia Kolejorza o awansie z grupy, a wręcz zaryzykowałbym stwierdzenie, że ten remis wprowadzi tylko dla postronnego widza dodatkowe emocje. I do samego końca po prostu utrzyma napięcie, a powiedzmy sobie szczerze, że emocje w sporcie są kluczowe.
Udowodniłem wam.
Wiadomo, że Kolejorz był stroną przeważającą przez praktycznie całe to spotkanie i miał więcej sytuacji, by trafić do sieci. Szkoda na pewno tej główki Marchwińskiego z drugiej połowy, czy chociażby tego pudła Dagerstala z najbliższej odległości, ale pamiętajmy, że jest to obrońca, nie napastnik. Za całokształt mimo wszystko ten zawodnik zasługuje na pochwałę, bo w defensywie kasował sporo. No i tak podsumowując, muszę powiedzieć, że nie był to najgorszy występ Lecha, tak jak się teraz o nich trochę pisze w komentarzach, czego po prostu nie cierpię w Polsce, bo zamiast wspierać polskie kluby, wszystkie, to po prostu ciśnie się najbardziej swoich, nie? Trochę mnie to smuci, trochę mnie to irytuje, ale przywykłem do tego, no. Dzięki za uwagę. Lechu, dasz radę, ja wierzę, wyjdziesz z grupy. Cześć.